Cześć, mam na imię Sandra, chodzę do T E B Technikum Kalisz. Jeżeli wybierzecie naszą szkołę i wybierzecie profil, który Wam odpowiada, na pewno z pomocą e, nauczyciela się w nim odnajdziecie. Mam nadzieję, że do zobaczenia we wrześniu. Na razie.
Cześć, mam na imię Julia. Uczęszczam do Technikum T E B w Kaliszu. Chciałam Was bardzo zachęcić do zapisania się do naszej szkoły, ponieważ jest super atmosfera i można rozwijać wiele swoich pasji. Mam nadzieję, że zobaczymy się we wrześniu.
Witajcie, nazywam się Joanna Woźniak i jestem dyrektorem Technikum T E B Edukacja w Kaliszu. Zapewne każdy z Was stoi teraz przed wyzwaniem wyboru nowej szkoły. Jeżeli lubicie robić zdjęcia, interesujecie się fotografią, jeżeli Waszą pasją jest informatyka oraz programowanie, a może lubicie zwierzęta i chcielibyście w przyszłości im pomagać, to te oraz inne kierunki i specjalizacje mamy w naszej ofercie. Zarówno ja, jak i nasza kadra pedagogiczna to są pasjonaci, którzy chętnie dzielą się swoją wiedzą.
Witajcie, nazywam się Agnieszka Grześków i jestem fotografem. Fotografia to moja pasja, to mój zawód i to źródło mojego utrzymania. I to właśnie fotografii uczę w Kaliskim Technikum T E B. Jeżeli Wy rozważacie dołączenie do naszego zespołu, jeżeli rozważacie dołączenie do klasy technik fotografii i multimediów, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że spotkamy się na zajęciach praktycznych. Tak więc, jeżeli macie w sobie tą pasję, chęć nauki, jesteście na tyle odważni i zdeterminowani, zapraszam Was serdecznie. Mam nadzieję, że zobaczymy się już niebawem. Do zobaczenia.
Cześć, mam na imię Patryk. Chodzę do T E B Technikum Kalisz o profilu Technik Informatyk i ESPORT. Jeśli nie boicie się ryzyka i macie na tyle odwagi, zapraszamy do naszego technikum.
Moja przygoda z T E B-em zaczęła się bardzo niedawno. Byłam pełna obaw. Nowa szkoła, nowe miejsce, w ogóle szkoła bez dzwonków, do tego wychowawstwo w klasie młodych artystów, przyszłych fotografików. Bardzo się bałam. Dziś wiem, że była to jedna z najlepszych decyzji w moim życiu. Przesympatyczna kadra, dyrekcja bardzo otwarta i zawsze uśmiechnięta, no i młodzież, która stale nas zaskakuje swoją kreatywnością i pozytywnym podejściem do życia. Jeżeli nie wiesz jeszcze, co zrobić ze sobą od września, na pewno odnajdziesz się w naszej szkole. Mam nadzieję, że do zobaczenia.
Hej, mam na imię Michał, chodzę do T E B Technikum w Kaliszu. Ja zdecydowałem się na profil artystyczny. Wy możecie zobaczyć wszystkie nasze profile na naszej stronie internetowej oraz Facebooku. I mam nadzieję, że zobaczymy się we wrześniu.
To jest ten czas. Czekamy na Wasze decyzje, na Wasze zgłoszenia. Wszystkie informacje znajdziecie na stronie internetowej Technikum T E B Edukacja Kalisz, na profilu facebookowym oraz osobiście w sekretariacie naszej szkoły. Jeżeli macie w sobie tyle odwagi, żeby podjąć to wyzwanie, do zobaczenia we wrześniu.